Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie ze Strefy Zagrożenia i bardzo mi miło, że zdecydowaliście się kliknąć ten film, mimo że ma on miniaturkę zupełnie niezwiązaną z tytułem tego filmu. XM-ka na start, też całkiem fajnie, no ale zaproponowaliście taki komentarz, więc jestem ciekaw, jak to wpłynie na odbiór filmu, na wyświetlenia. Z tego, co sobie zaplanowałem, to wrzucę jakąś taką łapkę klikającą, symbolizującą, że tak powinniście kliknąć w ten film po prostu. Okej, tu ziomek miał trochę pecha. Akurat sobie przeładowywał pistolecik P250. Miałem jeszcze plan, jakby się zbliżył na przykład do tej beczki, to bym w nią strzelił i jakoś go fajnie rozwalił. O, tu możemy strzelić gola. <gasps> Obroniły... Pociski obroniły nasze... O właśnie, <laughs> słuchajcie, dzisiaj, o, śmieszny zbieg okoliczności, ale dzisiaj, jeśli mnie nie śledzicie na Instagramie, to śmiało zachęcam, wejdźcie, zafollowujcie. Dzisiaj wrzuciłem zdjęcie z oficjalnego odsłonięcia murala, czy muralu? W sumie teraz nie pamiętam, jak się mówi, chyba muralu Kazimierza Górskiego. Jeśli ktoś z was jest fanem piłki nożnej, to na pewno przynajmniej kojarzy tego trenera, zwanego trenerem tysiąclecia. Także śmiało wejdźcie, zobaczcie zdjęcie, relacje. Myślę, że warto. Ja bym tutaj chciał porozwalać jakichś kolejnych ziomeczków. Tam jest ktoś daleko w tym budynku takim wielkim, ukrytym. O, ale chyba się ruszył stamtąd, dobra, bo się coś przybliżył, wydaje mi się. Ja mam P250 i mam shotguna. Gdzie on jest? Otworzył drzwi. Jest gdzieś tam w środku, po drugiej stronie. Fajnie by go było doścignąć. Ta mapa jest naprawdę fajna. County, nowa mapka z tej operacji. Tylko jest ogromna. Jest tak czasami skomplikowana, że tutaj mogłoby być spokojnie dwa razy więcej graczy czasami, mam wrażenie. A i tak by było co robić. Bo bardzo dużo czasu można spędzić. W ogóle nie wiem skąd. W ogóle nie wiem, skąd dostałem. Widzieliście? Właśnie o tym wam mówiłem, nie? There's somebody close, I don't know where. Strasznie mocno oberwałem. I teraz weź tu się szuka, jak ja mam shotguna, oni gdzieś tam się chowają. Nie no. Nie podoba mi się to. Zamawiam pakiet mobilności i chyba będę stąd uciekał po prostu.
I teraz w tych budynkach, w tych oknach, czy stąd tutaj można się szukać pół godziny. Autentycznie. O, o, o. Let's go. No, prawie mój mnie zabił. Do you have medkit? Dobra, tu jeden podniosłem. Thank you. Ja nie wiem, czy to ja zamówiłem, czy oni? Nie, to ja, to był mój ten. Fajnie, że się udało ich doścignąć. Widzicie, tutaj było dwóch ziomków wokół nas. Czy ja mogę podnieść jego P90? Mogę. Będzie 50 pocisków, 49 dokładnie. Będzie zawsze troszeczkę lepiej. Fajnie, że się to udało zrobić, nie? Już się bałem, że jak ja tutaj wychyliłem na niego, to że mi nie starczy życia. Thank you. No i dobra. Jak teraz wygląda sytuacja na minimapie? Spójrzmy. Tam są cele na środku, tu są też gdzieś jacyś ziomeczkowie. Ja bym spróbował ich może tu dojechać jakoś. Coś takiego spróbujemy zrobić. O! Idealnie, tak jak chciałem, poleciałem. I tu jest ktoś. Ktoś jest gdzieś tutaj. Ja to jestem zachłanny na fragi. Nie wiem, gdzie oni są. Oni mnie zaraz usłyszą wszyscy. Niestety minus tego skakania jest taki, że bardzo, bardzo to słychać. Tutaj kolejny ogromny budynek, ten kościół. W środku 10 pomieszczeń. Więc naprawdę mapka jest fajna, bardzo ładnie wygląda, bardzo ten, ale gra się tak nie zawsze komfortowo, bo właśnie nie wiem, czy on tam gdzieś się chowa, czy on jest pod ziemią zupełnie? To jest niemożliwe, żeby ciągle ktoś stał. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie ktoś tutaj jest. Mój zginął, dobra, ja czekam, żeby on miał czas się odrodzić. Biegłem całą mapę. Przeciwnika nie ma, czekam na jakiś zrzut broni. Tu też gdzieś ktoś jest. On może być pod ziemią, bo... O, jest. Nareszcie! Ciekawe, czy to był ten, którego cały czas szukałem, za którym biegałem. Być może tak, być może nie. A, tu są pociski kolejne, dobra. Mamy pełen zestaw min. A tam też była chyba jedna mina, nie podniosłem jej, czy co? Spróbuję po to wrócić. Przydałby się nam zastrzyk jakiś, co? To nawet ze dwa. Podniosłem? Podniosłem.
Supply drop incoming.
Ziomek, trzeba uciekać, bo strefa nas zje. Jest tylko jeden zrzut na samym środku. Ups, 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 ups. Wszyscy po niego pójdą.
To może być problematyczne. Jak teraz tutaj rozegrać, żeby nie zrobić głupot? Proszę moje zastrzyki. Wezmę jeden, bo to... Hi. Oh shit. Jakbym nie wziął tego zastrzyku, to bym mógł go rozwalić i mojego uratować jeszcze, ale... No kto to mógł wiedzieć, co? Nie było czasu. No ja mam co? Nie, tylko dwie beretty tak naprawdę. Mam ulepszenie? <gasps> Mam złote ulepszenie. Tu jakiś zrzucik wpadł? Czy na dach on poleciał, czy gdzie? I wait for you. O, jest zastrzyk drugi, dobra. Chodź tutaj, ziomek. Ja mam teraz złote ulepszenie i widzę, gdzie są wszyscy. No proszę. I have this yellow upgrade now. I can see everybody. There's two guys in this building. Two people. No ja bym mógł ich spróbować dojechać. Mój ma jakąś broń dobrą? Ma. Źle się to trochę odbiło. Czy dam radę tu wejść? Nie dałem. A tu był ktoś obok, nie wiem, czy zauważyliście, tam był. Ciekawe, czy był tylko ten jeden, czy to jest jeszcze ktoś. Chyba dojechałem ich, co? Wszystkich. Chyba tylko my jesteśmy w tych trójkątach. Tak mi się wydaje. Całkiem fajnie to wygląda na razie. Szybko uciekam. No przydałby się, okej, tamten zrzut, idę po tamtą broń. Bo bez tego, tam jest dwóch ziomków obok. Jeszcze 8 wrogów zostało. Naprawdę ten mecz jest ciężki, w sensie długo trwa. I wszyscy jeszcze żyją cały czas. Mój ma 120%, jest dobrze. O, I wait here for drop. Dobra, ja tutaj poczekam. Zamówię sobie od razu pociski. Amunicję. Dobry mecz. Chciałbym go wygrać, bo to jest naprawdę, naprawdę dobry meczyk. Lecą moje pociski. I will take the drop.
Six enemies remaining.
Sześciu wrogów. Tam każdy z nich już też pozbierał te... Tu ktoś jest obok nas. Somebody close, close, close. Ktoś tu jest obok. Someone is close. Dead. Dobra, tu są moje pociski. Ja zaraz po nie... No, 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 give me, give me, give me.
<gasps> Gram moją AWP-ką teraz. No proszę, jeszcze tu pociski mogę wziąć? Ale jazda, 9 kulek w AWP. I have AWP, bro. Nice. Nice, wygrywamy to. Let's go win. Dwóch są tam, wokół tego budynku. Jeden na środku, dobra. Robimy to, ja sobie mogę zamówić jeszcze jeden zastrzyk ewentualnie. Tam ktoś ma AWP też. Uuu, i się nazywa Simple.
Two enemies remaining.
He has AWP too. Okay, bro, let's go. Last guy with AWP.
One enemy remaining.
Mamy obaj AWP. On jest tam na środku. I goni go strefa. On miał tarczę, dobra. Proszę, zastrzyk. Tu jest AWP here. You can take it. Jest AWP. Widziałem go. Patrzcie, dostałem, nie? 2v1, bro. Play, play, play it safe. Musi do nas przyjść? Nie, to my musimy iść też do strefy. O kurczę, ale jest ciężko. No! <gasps> Ale dostałem! Nie no, nie mówcie mi, że to jest jakiś oryginalny Simple, bo to jest nierealne. Błagam, wygraj to. Take my drone, behind you, behind you, take it. No drone, but tablet, tablet, my tablet, take my tablet. Take my tablet! On by go widział wtedy dokładnie, gdzie jest, a tak to nie wie. Dawaj go, jeden strzał! Medkit. Medkit! Przegraliśmy. No, mój ziomek przez cały mecz, patrzcie, ten miał 11 fragów, nie? Czy to jest jakiś oryginalny Simple? Być może, nie wiem. Ale ładnie zagrał tutaj z nami dwoma, ładnie trafił. No szkoda, że się tego nie udało zrobić, nie? Ale jak najbardziej dobry meczek w wykonaniu moim. Zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć. No wygrał Majora i teraz chciał tu z nami pograć w Danger Zone po prostu. Tak wyszło.